Pan Automacik, jestem jeszcze dalej na tej awarii i słuchajcie, te opuszczone rolki to nie był błąd instalatorów, tylko tu były, wiecie, zaplanowane zapewne płytki. Instalatorzy mieli wyznaczony poziom i do niego się po prostu stosowali. A efektem tego jest, wiecie, brak płytek, czy tam no, tego, co miało być dorównane do bramy, jest taki, że brama zaczęła się po prostu niżej opuszczać, bo w Hormannie, już Wam pokazuję, jakie jest rozwiązanie. W bramach Hormann zazwyczaj są takie plastikowe podkładki od spodu. I zobaczcie, brama jest zamontowana na takim poziomie. Te podkładki kiedyś były na równo, ale wiecie, z biegiem czasu zaczęła się coraz niżej brama dobijać, opuszczać, opuszczać i to zaczęło, po prostu wyskoczyło. I dlatego te rolki zaczęły wpadać niżej. Także to nie jest błąd. Także to nie jest błąd instalatorów, tylko po prostu nie zostały zrobione jeszcze gotowe płytki i poziom jest nie ten. I dlatego brama się dociskała, dociskała, żeby, wiecie, zniwelować. Na pewno tu była szczelina, dlatego są te podkłady. I to właśnie spowodowało te właśnie strzały i przy otwieraniu blokowanie się bramy. Także widzicie, nie instalatorzy. Pozdrawiam, Pan Automacik.